Dziś w programie.
To drzewo jest idealne. Jest szansa. Hej, hej, witam serdecznie. Jest niedziela rano. Popadało trochę i jadę do lasu na grzyby. Właśnie wyjeżdżam z podwórka. A czy ja coś znajdę w lesie? Nie wiem. Ja jestem wyposażony w koszyk, w nożyk i w torbę. Torba wiadomo, na jakieś artefakty leśne, typu jakieś puszki, butelki jak się trafią, a pewnie się trafią. A co do grzybów, to nie jestem pewien. Trzymajcie kciuki, oglądajcie dalej. Zobaczymy, jak ten wypad się udał. Ogólnie to grzybów nie ma, ale spacer po lesie to ciągnie mnie, ciągnie, żeby sobie pospacerować po lesie. Takim prawdziwym, nie po krzokach, tylko po prawdziwym, gdzie są duże drzewa, gdzie można je objąć i przytulić <laughs> i oddać tą negatywną energię. Dobra, trzymajcie kciuki, a ja jadę. I to się nazywa prawdziwy las i prawdziwe drzewa. O dziwo nie ma ludzi. Pewnie nie ma grzybów, ale trzeba to sprawdzić. Zatem naprzód ku nowej przygodzie w las. A, dębina. No, są grzyby? <laughs> Same papieżaki. Jest małpa. A to małpa. Powiem tak, jest klimat. Jest fajnie w lesie. Jest cisza, spokój. Można się zrelaksować, odpocząć. Ja chodzę sobie, szukam grzybów. Na razie bez żadnych efektów. Może nie jest to cisza przed burzą, ale sam spacer po lesie powoduje, że ja odpoczywam. Zrzuca z siebie całą tą negatywną energię. Teraz jeszcze oprócz grzybów szukam drzewa. Jakiegoś fajnego, dużego drzewa, ponieważ drzewa wyciągają z ludzi wszystkie negatywne emocje. Każdy ma jakieś negatywne emocje w sobie. Nawet może o tym nie wiedzieć, to się podświadomie kumuluje. Jadąc na przykład samochodem, stojąc w korku, denerwując się, że nie wspomnę o tych wszystkich ratach, rachunkach, przeglądach i wszystkich innych rzeczach, które nas gryzą, które siedzą nam w głowie i nie dają nam spokoju. Wszystkie te natrętne myśli, wszystkie te niepokoje, które nas męczą, czasami nie pozwalają nam spać, można zostawić w lesie. No, grzybków nie widać.
Ale sam spacer po lesie to coś pięknego. To ja szukam teraz drzewa jakiegoś konkretnego. Nie musi to być jakieś piękne drzewo. Najlepiej, żeby to była brzoza, bo brzozy najlepiej wyciągają negatywną energię. I zaraz jak znajdę drzewo, to wam zaprezentuję, o co chodzi. A teraz spaceruję dalej i życzcie mi powodzenia, żeby mi się udało coś trafić. Chociaż jednego, żeby się oko nacieszyli tak, jak ja o tym marzę. A na razie same badyle. Bę. <laughs> Ogólnie powiem wam, że jest lipa, ale mam pierwszego grzyba. <laughs> Oko można ucieszyć. Powiedzcie, jak one się nazywają. One pewnie są pod ochroną. Tu jaki piękny owocnik. Czyli jest szansa na cokolwiek, jak się trafiają takie piękne pomarańczowe okazy. Mam, chyba znalazłem swoje drzewo. To drzewo jest idealne. Może nie brzoza, ale wszystkie drzewa działają tak samo. Idealne drzewo. I co trzeba zrobić? Trzeba objąć drzewo z całej siły i wykrzyczeć całą złą energię. Słyszeliście echo? Cała moja negatywna energia została oddana drzewu, a pozytywną energię drzewo przekazało mnie. Wymieniliśmy się potencjałami. I powiem wam, że to działa. Polecam każdemu w ten sposób się odstresować. Ale teraz możecie powiedzieć, że wypłoszyłem grzyby. Gówno prawda, zmieniamy miejscówkę, bo tu grzybów nie ma. Ja już na drugiej lokacji. Tam po pół godziny szukania było wielkie nic. A tu na wejściu witają mnie takie grzybki. <laughs> Nie wiem, jak się nazywają. Ja ich oczywiście zrywał nie będę, ale są fajne. A że nie ma innych grzybów, to pokazuję wam takie. Klimatyczny mech. <laughs> Pozdro Andrzej H. Fajna taka miejscówka z takim zielonym mchem. Może telefon tego nie oddaje, ale z takich żywa się ta zieleń. Oczy też się cieszą. <laughs> I mięciutko. A grzybów jak nie było, tak nie ma. No. Ja szukam dalej. <laughs> Sytuacja wygląda tak samo jak w poprzedniej miejscówce. Tam jakieś ujadają dzikie psy dingo, a ja idę, bo coś wypatrzyłem. No, prawdziwus aluminiowus. Jest puszka po napoju gazowanym. Ona nie może tak... O! Przestrzelona, ranna. Ktoś się tutaj brzydko bawił i strzelał do puszki w lesie. No, ja ciebie zabiorę. Hej, zawsze surowiec. Wiecie co?
Nie uwierzycie mi. Schyliłem się po tą puszkę. Wszystko jest po coś. Zmieniłem kąt widzenia. Widzicie go? Centralnie na środku. Jest pierwszy. Pierwszy. Ale co to jest? Jadalny czy nie? Oj, no tutaj do mnie. No prawdziwek to to nie jest. Pajęczynka jest. Pajęczynkę zdejmiemy. Czymżeż jesteś? To będzie jakiś maślaczek. Maślaku, maślaku. Z braku laku jakiś ty piękny. Tego naprawdę mi brakowało. Zapach. Spacer spacerem, ale ten zapach. Mamy grzyba w tunelu. <laughs> Światełko w tunelu. Idziesz do koszyka, chociaż ty jeden jesteś, ale ja ciebie zabiorę. Nie zostaniesz tu sam. Nie zgnijesz, nie pozwolę cię zjeść robakom, ja cię zjem. Ale się cieszę. Godzinę łażenia, jeden grzyb. Jest sukces. No i mamy nowy okaz grzybni w polskich lasów. Ja nie pamiętam, jak on się dokładnie nazywa. Ja to mówię, że to jest grzyb mózg i one zawsze rosną, zawsze w tych samych miejscach. A widać, że ten jest świeżutki, świeżo wyrośnięty spod ściółki, ale ja go nie będę zrywał. One są prawdopodobnie pod ochroną. A wy mi napiszecie w komentarzach, jak on się nazywa, bo ja nie wiem, ale ja go zostawię. Niech sobie rośnie. Zbyt piękny jesteś, żeby cię zabrać i zjeść. No, ja już chodzę po lesie 2 godziny. 2 godziny z jakim efektem? W koszyku mam 3 puszki jednego grzyba. Ja jestem zadowolony. Płuca sobie dotleniłem. No to jak widzicie, grzybów nie ma. No to jak pan tata powiedział, trzeba jeszcze poczekać po deszczu parę dni. One się pojawią. Ale spacerek zawsze warto sobie zrobić. Ach, świeże powietrze. Ja już się kieruję w stronę auta. A Wam dziękuję za obecność na filmiku i hej, hej. Pozdrawiam Was wszystkich z Gór Świętokrzyskich.